Jeśli wciąż pani niedobrze.
Nie, zaczęły działać inhibitory, język mi drętwieje. Chciałabym w to wierzyć, ale zniszczenia są zbyt duże, zbyt poważne, zbyt kompleksowe. Nie zgadzam się. Z całym szacunkiem dla pracy doktor Sobek w Miriam, ale nie. Życie nie zawsze znajduje sposób, by przetrwać. Czasem po prostu umiera. Jak wschodnie Syzygium, jak Kongo czy Timor. Jak my. To nasza nagroda? Podziemne miasto pełne śmiertelnie chorych, czekających na cud?
Razem się zestarzejecie. Pani i pani bliscy. Bezpiecznie.
Nie mam bliskich. Chyba że założę rodzinę.
Obawiam się, że nie. Wszyscy mieszkańcy Elysium zostaną wysterylizowani.
<laughs>
Siedlisko pozwalające utrzymać 2000 osób przez nawet 100 lat to spore wyzwanie, pani doktor. Gdyby liczba osób wzrosła zamiast zmaleć, wszyscy by zmarli w ciągu 30 lat.
Wiedziałam. Tylko nie miałam odwagi tego powiedzieć.
Proszę?
Proszę to zakończyć. Medyczna eutanazja. Nie chcę brać w tym udziału. Chcę to skończyć.
Rozumiem. Przepisy wymagają 48 godzin, po których... Jeśli wciąż pani niedobrze.
Nie, zaczęły działać inhibitory. Język mi drętwieje. Chciałabym w to wierzyć, ale zniszczenia są zbyt duże, zbyt poważne, zbyt kompleksowe. Nie zgadzam się. Z całym szacunkiem dla pracy doktor Sobek w Miriam, ale nie. Życie nie zawsze znajduje sposób, by przetrwać. Czasem po prostu umiera. Jak wschodnie Syzygium, jak Kongo czy Timor. Jak my. To nasza nagroda? Podziemne miasto pełne śmiertelnie chorych, czekających na cud?
Razem się zestarzejecie. Pani i pani bliscy. Bezpiecznie.
Nie mam bliskich. Chyba że założę rodzinę.
Obawiam się, że nie. Wszyscy mieszkańcy Elysium zostaną wysterylizowani.
<laughs>
Siedlisko pozwalające utrzymać 2000 osób przez nawet 100 lat to spore wyzwanie, pani doktor. Gdyby liczba osób wzrosła zamiast zmaleć, wszyscy by zmarli w ciągu 30 lat.
Wiedziałam. Tylko nie miałam odwagi tego powiedzieć.
Proszę?
Proszę to zakończyć. Medyczna eutanazja. Nie chcę brać w tym udziału. Chcę to skończyć.
Rozumiem. Przepisy wymagają 48 godzin, po których